Boża moc i ludzkie siły. Stroje króla Salomona, który gromadził wszelkie bogactwa tego świata, musiały być piękne i niezrównanie wspaniałe. I tak jednak piękniejsze są rosnące w polu lilie. Ubiory króla Salomona zostały wykonane ludzkimi siłami, zaś piękno lilii polnych to dzieło Boże. Jakże niewielka i pozbawiona znaczenia jest siła człowieka. My, ludzie, polegamy na naszych nic nieznaczących siłach. Martwimy się i niepokoimy. Doprawdy jesteśmy małej wiary. Na cóż zda się poleganie na możliwościach człowieka, kiedy nie potrafi stworzyć choćby jednej lilii? Nasz Ojciec Niebieski wie, że nie możemy żyć bez jedzenia i picia, ani chodzić nieodziani. I z pewnością da nam to, czego potrzebujemy. Powinniśmy troszczyć się jedynie o nadchodzące Królestwo Boże. Powinniśmy dbać tylko o wypełnianie woli Bożej na ziemi, tak jak jest ona wypełniana w niebie. Tylko w Bożych oczach potrzebujemy dobrze wyglądać. Wówczas Pan da nam pożywienie, napoje i ubranie. Gdy przyjrzymy się życiu świętego Franciszka z Asyżu, dostrzeżemy, jak prawdziwe są zacytowane przeze mnie wcześniej słowa Jezusa. Święty Franciszek rozdał wszystkie swoje ziemskie dobra ubogim, aż został bez grosza przy duszy. Od tego czasu wędrował, wielbił Boga i modlił się o nadejście Królestwa Bożego, upojony Bożą miłością. Mimo to nie zaznawał głodu ani pragnienia, nie przeziębiał się i żył spokojnie, pełnią życia. Nie muszę zresztą odwoływać się do przykładu średniowiecznego włoskiego świętego. Starczyłoby, abym opisał życie w dowolnym klasztorze dzisiejszej Japonii. Jedną z tragedii współczesności jest to, że aroganccy ludzie nie tylko negują istnienie Boga, ale także odmawiają przyjmowania Jego pomocy, wierząc, że człowiek zdoła sam wszystko osiągnąć. Początkowo uważano tę zadaną ludziom przez siebie samych krzywdę za sukces. Jednak takie postępowanie wydaje się nieuchronnie zmierzać do straszliwego końca. Materialiści, którzy reżyserują ową sztukę, potrafią posługiwać się jedynie siłą i groźbami, a przy tym cechuje ich niezmierna brutalność. Zresztą dalsze reżyserowanie, rozsądne panowanie nad tą sztuką stało się już niemożliwe. Okazało się, że nie da się wyprowadzić społeczeństwa z błędów popełnionych przez materialistów. Co więcej, obawiam się, że mogą one doprowadzić nas wszystkich do przedwczesnej śmierci. Nadejdzie wówczas makabryczny koniec świata.
Aby uniknąć katastrofy i dojść do szczęśliwego zakończenia tej historii, trzeba usunąć reżyserów materialistów w czerwonych strojach, trzeba pozbawić ich przywództwa. Jeśli pozostaniemy bierni, poniesiemy naprawdę straszliwe konsekwencje. Przypomnę tylko, że początkowo ludzie ci chcieli podarować nam wszystkim utopię. Byli idealistami, mieli pasję i piękne marzenia. Lecz nie wiedzieć czemu zaprzeczali istnieniu Boga, który stworzył ich samych i cały wszechświat. Przypuszczam, że mogą oni mieć zaburzone umysły, ponieważ nie dość, że nie rozpoznają własnego ojca, to jeszcze chełpią się tym, że nie mają żadnego ojca. Potrzebujemy na reżysera zrównoważonej, inteligentnej osoby, a nie ludzi w czerwonych strojach. Zrównoważony, inteligentny człowiek wierzy w istnienie Boga i we własne stworzenie. Ludzie, którzy wierzą, że istnieje wyłącznie świat materialny, albo że istnieją tylko duchy, nie są zrównoważeni. Pan Bóg nie da człowiekowi niczego tylko dlatego, że człowiek będzie odgrywał rolę dziecka. Bóg nie zapewnia pożywienia ani ubrań, jeśli nie zapracuje się na nie. Otrzymuje się je tylko wtedy, kiedy zarówno się pracuje, jak i gra się swoją rolę. Wcale nie jest dobrze samemu czynić wszystko, co leży w ludzkiej mocy, ani też nie jest dobrze, aby Bogu pozostawiać wszystko. Jestem przekonany, że moje dzieci powinny robić wszystko, co w ich mocy, równocześnie będąc świadomymi tego, że są dziećmi Bożymi.